Poznajesz?
No, punkowa wersja, ale poznaję. Niezły dym.
No właśnie, a z czym ci...
I to na wodzie.
No właśnie, z czym ci się kojarzy dym na wodzie we współczesnych czasach?
A do tego stopnia, bo kiedyś mi się kojarzył z płonącym kasynem w Montreux, a ostatnio, no to rzeczywiście sytuacja wojenna.
Płonący relikwiarz.
Drzazga z krzyża.
Dymiący relikwiarz.
Miała zabezpieczyć i się nie udało.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Mariusz Słowęczniewski oraz...
Piotr Niemczyk, witamy w kolejnym odcinku krótkiego kursu szpiegowania w wersji słowno-muzycznej, jak się można było łatwo przekonać.
Oczywiście.
No dobrze, to wróćmy do naszego okrętu podwodnego, teraz już wcześniej nawodnego.
Słusznie naukowo. Został zaupgrade'owany, jak niektórzy twierdzą.
No właśnie, ale powiedz, bo coś czytałeś na ten temat.
Znaczy, czytałem, ostatnio pojawiły się informacje dotyczące tego, że jednak miała miejsce, wszystko wskazuje na to, że można powiedzieć, jak to w Rosji, gigantyczna defraudacja, ten okręt miał być zmodernizowany i zdaje się, że ponad 690 milionów rubli zaniknęło. A pewien kapitan wpadł na taki pomysł.
Pewnie nie pewien, tylko zdaje się ten kapitan, który dowodził tym okrętem, nie?
No, to był akurat, sięgam po notatki. To są nie te notatki, za to to są te notatki. Otóż kapitan Igor Supranowicz wpadł na pomysł, by do modernizacji Moskwy wybrać firmę, która nie była na liście tych polecanych. I w ten sposób właśnie przytulił pierwsze 16 milionów z całości 692 milionów rubli. No i się okazało, że poza pewnymi rakietami właściwie nie zostało zmodernizowane nic.
600 milionów rubli to jest kilka milionów dolarów.
Prawie 700.
Ale co, przede wszystkim nie zostały zmodernizowane te systemy namierzania rakiet przeciwnika, tak? Bo tak naprawdę chcemy porozmawiać o tej Moskwie nie dlatego, że nas tak bardzo intryguje los tego statku, chociaż jest też ciekawy, ale dlatego, żeby porozmawiać o wywiadzie elektronicznym, ponieważ wszystko wskazuje na to, że Moskwa została zatopiona głównie dlatego, że Amerykanie użyczyli Ukraińcom informacje z samolotu Boeing P-8 Poseidon, czyli takiego specjalnego samolotu do wykrywania okrętów nawodnych i podwodnych. Znaczy tu wykrył prawdopodobnie najpierw nawodny, a później podwodną Moskwę. Samolot wystartował 14 kwietnia, tak? Czy 13 kwietnia? W każdym bądź razie chyba 14 kwietnia doszło do tego zatopienia.
Wystartował z bazy na Sycylii, gdzieś tam na wysokości Konstancy, czyli przy brzegu Morza Czarnego i Rumunii.
Zniknął z radarów.
Tak, zniknął z radarów, wyłączył te transpondery, które pozwalają zlokalizować, no przynajmniej tym cywilnym stacjom namiarowym. Pewnie wojsko ma jakieś tam swoje specjalne systemy, więc, ale też zawsze trudniej ma, jak się to wyłączy te transpondery. Właśnie wyłączył transpondery, nie bardzo wiadomo, co się z nim działo przez 3 godziny. No i właśnie mniej więcej w ciągu tych 3 godzin doszło do ataku ukraińskiego na Moskwę. Wystrzelone zostały dwie rakiety Neptun, wcale nie nowoczesne, nie jakieś tam super.
Za to nisko latające.
Za to nisko latające, one leciały 3 metry nad wodą.
I tu zaskoczyły system radarowy Moskwy.
No właśnie, tylko że ten system prawdopodobnie był modernizowany za te pieniądze, które pan kapitał przytulił do kieszeni. I o tym wiedzieli Amerykanie, myślę, dlatego że znowu, po co robić coś, co się nie uda? Znaczy, teoretycznie nowoczesny, współczesny krążownik powinien mieć systemy zabezpieczające przed atakiem takich rakiet jak Neptun, jakieś tam systemy zakłócania, czy wiązki, która nakierowuje na cel te rakiety, czy jakiś system dowodzenia, czy jakiś system command and control, który kontroluje te rakiety. No w każdym razie to nie jest takie skomplikowane. Okazuje się, że to w przypadku Moskwy nie zadziałało, rakiety uderzyły i to zdaje się prosto w skład amunicji.
No, okazuje się, że w ogóle cała ta Moskwa była jednym wielkim składem amunicji, bo był to imponujący okręt pod względem wyposażenia. No ale to właśnie prawdopodobnie spowodowało, że doszło do tak gigantycznego pożaru i w efekcie tego Moskwa zatonęła.
No właśnie, co ciekawe, to ona zatonęła, znaczy tam jeszcze się chyba mówi o rakietach nuklearnych, prawda? Że tam były jakieś głowice nuklearne na ten temat. Nie ma na ten temat żadnej pewności.
Ale są informacje dotyczące tego, że tak nerwowa reakcja Rosjan, pomijając oczywiście kompromitację i samą stratę flagowego okrętu, wynikała z tego, że ponoć dwie rakiety miały głowice jądrowe. Na dodatek były tam jeszcze tajne dokumenty, które bardzo Rosjanie chcieli jak najszybciej wydobyć. No i drzazga z krzyża.
I drzazga z krzyża. Do tej pory nie wiadomo nic na pewno na ten temat, ale muszę powiedzieć, że jak na lekcję białego wywiadu, tak zwanego Open Source Intelligence, albo inaczej, Open Source Intelligence tak zwanego białego wywiadu, to się całkiem nieźle przygotowałeś, bo nawet jeżeli część tych informacji jest nieprawdziwa, co bardzo prawdopodobne, to przynajmniej dobrze oddaje kontekst i ducha tej sytuacji, więc już mógłbyś referować to przed prezydentem Stanów Zjednoczonych, a przed królową brytyjską to już na pewno.
Nie mówiąc o tym, że Ukraińcy wpadli na pomysł, zdaje się, by wykorzystać ten wrak w razie czego, gdyby się udało.
Bo tak, no zapowiedzi dziedzictwem narodowym go ogłosili, co oznacza, że Rosjanie nie mogą tam grzebać bez zgody. Myślę, że kompletnie się tym Rosjanie nie przejmują i grzebią tam ile wlezie, ale przynajmniej teoretycznie nie powinni. No ale zostawmy to na boku, bo to z pewnego punktu widzenia już starość jest przecież, co, pierwszy tydzień maja się kończy, a to jest połowa kwietnia, więc to już jak na, że tak powiem, bieżączkę wywiadowczą starość. Ja bym chciał powiedzieć, że dlatego o tym opowiadamy, żeby powiedzieć, jak dużą rolę odgrywa wywiad elektroniczny, SIGINT, Signal Intelligence, bo to jest takie najbardziej ogólne pojęcie dotyczące wywiadu elektronicznego, jak dużą rolę odgrywa w tej wojnie, bo trzeba zwrócić uwagę, że pierwszy etap wojny, który miał się zakończyć zajęciem Kijowa, przynajmniej z rosyjskiego punktu widzenia. No, między innymi dlatego się nie udał, że wojska ukraińskie, jednostki lekkiej piechoty dostawały bardzo precyzyjne namiary na to, którędy jaka kolumna się przemieszcza, czy wojsk pancernych, czy z zaopatrzeniem, czy jeszcze z jakimś innym sprzętem, czy po prostu wioząca ludzi. Te kolumny były atakowane i w związku z tym nie udało się doprowadzić do ataku na Kijów ze strony właśnie tych pancernych jednostek, czy zmechanizowanych jednostek rosyjskich. Ale co ciekawsze jeszcze bym powiedział, od samego początku ten SIGINT był też bardzo dobrze namierzony na ludzi, bo już pierwszego dnia, już 24 lutego zginął Magomed Tuszajew, czyli dowódca 141 Pułku Zmechanizowanego Czeczeńskiej Gwardii Narodowej. To są ci tak zwani kaderowcy, to są ci chłopcy Kadyrowa, Czeczeni, którzy na co dzień służą na przykład w czeczeńskim OMON-ie, są na wypadek wojny mobilizowani do tej Gwardii Narodowej i tam tworzą podobno elitarne jednostki wojskowe. Na ile to są elitarne jednostki wojskowe, to się właśnie okazało, ponieważ oni mieli zdobywać lotnisko w Hostomelu, to się nie udało, a co najważniejsze, nie tylko Tuszajew, generał dywizji skądinąd, ale jego dwóch zastępców, pułkowników, współdowódców tej jednostki, no okazało się, że są bardzo precyzyjnie namierzani przez wywiad elektroniczny, przez ukraiński nawet może SIGINT, ponieważ już po zabiciu Tuszajewa kilka dni później Ukraińcy ogłosili dane, na których pokazywali nie tylko gdzie logowały się telefony, którymi posługiwał się Tuszajew i jego zastępcy, ale również odtwarzali billingi i takie rzeczy.
A to oznacza, że mówiąc wprost, Ukraińcy, oprócz tego, że zostali dozbrojeni, przygotowani, jeśli chodzi o takie działania stricte militarne, byli szkoleni także w tej sferze.
Zresztą, znaczy, na pewno byli szkoleni i ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo wiesz, jeżeli umiesz zlokalizować czyjś telefon komórkowy, a ten telefon od niedawna, bo to były na przykład ukraińskie numery, czyli zdobyte już często na miejscu. Skąd wiesz, kto nim rozmawia? Jeżeli masz bibliotekę głosów, a to służby specjalne, szczególnie te wywiady elektroniczne mają, bibliotekę głosów mają, tak, ale czy pytanie, czy akurat, nie wiem, ukraińskie służby miały też bibliotekę głosów, no nie tylko generała, ale jeszcze pułkowników czeczeńskich.
Biblioteka głosów.
Ja bym dyskutował, więc mi się wydaje, że musiało być jakieś osobowe źródło informacji, które mówiło, ten gość ma taki numer, ten gość ma taki numer, bo potem oni rozmawiali to, co pokazywali później Ukraińcy. Oni rozmawiali z rodziną, oni rozmawiali ze swoimi kolegami, na przykład z czeczeńskiego MSW, bo takie tam połączenia były.
A czy to jest w ogóle jakiś standard w armii, że prowadzi się takie rozmowy przez zwykłe telefony komórkowe?
Wiesz co, w zasadzie nikt tego chyba nie zabrania. Inna sprawa, że mało było wojen od czasu, kiedy te telefony komórkowe, właśnie smartfony zaczęły być powszechnie dostępne.
Pojawiły się smartfony.
Więc ja podejrzewam, że tam są jakieś regulacje, które mówią, kiedy wolno, kiedy nie wolno. Natomiast ponieważ Ukraińcy rozsądnie odcięli rosyjskie sieci telekomunikacyjne od roamingu, no, trudno, żeby one działały w czasie wojny, więc oni mieli do wyboru albo tajną, kłopotliwą skądinąd łączność, albo dla jakichś takich prywatnych spraw musieli używać prywatnych telefonów komórkowych, albo najczęściej w ogóle zrabowanych już, zabranych już Ukraińcom na miejscu, albo przynajmniej zabrane były tam gdzieś z jakiegoś z karty SIM, z jakiegoś punktu sprzedaży, obsługi telefonów. Trudno mi sobie wyobrazić w tej chwili, jak to mogło działać, ale pewnie jakoś tak. No w każdym bądź razie Ukraińcy bardzo szybko te numery namierzyli i właśnie dzięki temu namierzyli lokalizację Tuszajewa, dzięki temu namierzyli lokalizację jego zastępców. No i Tuszajew był, zdaje się, pierwszym generałem rosyjskim, bo on to jest Czeczeniec, ale ponieważ Czeczen, ponieważ wchodzi w skład armii rosyjskiej, w związku z czym no, był rosyjskim generałem de facto. Więc to jest pierwszy rosyjski generał, który zginął właśnie ewidentnie dzięki skuteczności pracy wywiadu elektronicznego, dzięki dobrej koordynacji, dobrej współpracy ze źródłami osobowymi i jakby skutecznej umiejętności namierzenia go.
Pierwszy, ale nie ostatni.
To jest pierwszy, tak, bo ostatni, znowu, 10. generał, no to już jest trochę śmiech historii. To miało miejsce dosłownie parę dni temu, ponieważ to jest 30 kwietnia się to miało zdarzyć. Ukraińcy zlokalizowali właśnie na 99% metodami wywiadu elektronicznego stanowisko dowodzenia drugiej armii rosyjskiej w okolicy Izumia, czyli najważniejszy punkt tej wojny, prawda? Bo z Izumia są wyprowadzane te rosyjskie ataki, które mają pozwolić zajęcie Słowiańska, Kramatorska, odcięcie tych brygad, elitarnych brygad wojsk ukraińskich, które blokują możliwość rosyjskiego marszu na zachód. Więc tam się zjechało co najmniej kilku generałów, między innymi był generał Walerij Gierasimow, czyli szef sztabu armii rosyjskiej, twórca doktryny Gierasimowa, ale też twórca planu ataku na Ukrainę, co zresztą gdzieś tam publicznie potwierdzał Putin, przyznając się, że on zatwierdzał ten plan jeszcze wtedy, kiedy mogło się wydawać, że to nie jest kompletna porażka ten plan.
Twórca doktryny słynnej,
No w każdym bądź razie Gierasimow być może za karę, być może nie za karę, być może dlatego, że w taki sposób chciał wypełniać swoje obowiązki, tego 30 kwietnia był tam na tym stanowisku dowodzenia drugiej armii rosyjskiej. I to właśnie stanowisko zostało ostrzelane przez artylerię ukraińską, mniej więcej w tym czasie, kiedy on tam miał przebywać. Jemu się udało. Jemu się udało, on podobno 2 godziny przed ostrzałem stamtąd wyjechał, chociaż są wersje nawet takie, że zginął.
że jest ranny.
Są takie, że jest ranny, że został postrzelony w udo, znaczy dostał odłamkiem w udo, natomiast wydaje mi się, że najprawdziwsza jednak byłaby ta, że jednak mimo wszystko wyjechał 2 godziny, potem się pokazywał na Kremlu, jak zdawał raport Putinowi i nie wyglądało na to, żeby był ranny, chyba by się coś potwierdziło. No ale różne są spekulacje. Natomiast bardzo ciekawe jest to, że przy tym ostrzale zginął generał dywizji Andrzej Simonow. Co ciekawe, generał dywizji Andrzej Simonow jest dowódcą wojsk radioelektronicznych na tym etapie. Więc to jest ten facet, tak, to jest chichot historii, bo to jest facet, który teoretycznie powinien odpowiadać za to, żeby takie stanowisko dowodzenia nie dało się zamierzyć, żeby jeżeli ono emituje jakieś fale elektromagnetyczne poprzez, nie wiem, centrum łączności, czy poprzez jakieś inne powody, jakiś dostęp do jakichś urządzeń namierzających ruchy przeciwnika, no to on potrafi się zakłócić.
I tu jest chichot historii.
Więc jeżeli on jest ofiarą ataku rakietowego czy artyleryjskiego, który był poprzedzony właśnie dobrą robotą wywiadu elektronicznego, no to widać, że po prostu był złym dowódcą. Być może na sumieniu również ma ten nieszczęsny krążownik Moskwa, który też jest najprawdopodobniej ofiarą słabego systemu ostrzegania i unikania ostrzału przez wrogą artylerię. Więc jakby ciekawe, mamy taką klamrę, która się zaczyna generałem Tuszajewem, komandosem, który miał zdobywać Kijów i wprowadzać tam nowego prezydenta, a kończy się szefem wojsk wywiadu radioelektronicznego, wojsk radioelektronicznych, które miały służyć właśnie temu, żeby Amerykanie, Brytyjczycy i siłą rzeczy otrzymujący ich wsparcie Ukraińcy nie radzili sobie tak dobrze, jak sobie radzili. Czy tu coś jeszcze mamy, co mamy? No, ja bym powiedział tak, bardzo wiele tych informacji niewątpliwie Ukraińcy dostają od Amerykanów. Mi się wydaje, że to kluczowa na przykład sprawa jest tego Posejdona, który lata nad Morzem Czarnym i rozpoznaje ruchy jednostek pływających, ale też chciałbym tu dodać, że fakt, że Ukraińcy regularnie publikują różne rozmowy pomiędzy żołnierzami rosyjskimi, pomiędzy z ich rodzinami, z ich matkami, także z kolegami, no wynika na to, że nawet ten SIGINT ukraiński, który prawdopodobnie w stosunku do brytyjskiego czy amerykańskiego jest dużo mniej zaawansowany technologicznie, jest jednak bardzo skuteczny i to jest bardzo ciekawe.
Jest tak skuteczny.
Natomiast co chciałbym jeszcze powiedzieć, już niekoniecznie na temat wywiadu elektronicznego, bo właśnie się ma ukazać bardzo ciekawa książka. Ma się ukazać lada dzień w księgarniach ma się pokazać. Książka Eleonory Meller i Andrzeja Mellera, Droga kamperem do Kabulu. Kamperem do Kabulu. To nie jest szpiegowska książka, to jest reportaż, ale muszę powiedzieć, że ten reportaż jest tak dobrze napisany, że spokojnie mógłby być źródłem OSINT-u, czyli Open Source Intelligence, czyli wywiadu jawnoźródłowego. To jest książka, która opisuje Gruzję, Armenię, Iran i Afganistan.
To jest komplement dla autorów, tylko nie wiem, czy taki mieli plan, żeby być źródłem dla wywiadu.
Wiesz, nie, ja myślę, że oni nie mieli planu, żeby być źródłem dla wywiadu. Nawet jak znam Andrzeja Mellera, to był nawet może być trochę zmartwiony, że jakiś wywiad mógłby wykorzystać jego książkę, ale niestety dobry reportaż to jest dla analityka białego wywiadu bezcenne, dlatego że na tej podstawie można robić coś takiego jak charakterystyka wywiadowcza terenu. A to jest takie pojęcie, że oficerowie wywiadu, którzy jadą tam później realizować jakieś zadania, mogą wiedzieć, jaka tam jest atmosfera wśród ludności, czy oni popierają rząd, czy nie popierają rządu, jakie mają nastroje. To czasami nawet tutaj też w tej książce można zrobić, bo on mówi o pewnych ludziach, których spotyka. Myślę, że oni są łatwo do zidentyfikowania, to są często frustraci, to są ludzie, którzy chcą wyemigrować. Tacy ludzie mogą być wprost naprowadzeniem dla wywiadu, więc z punktu widzenia analityka wywiadu, czy człowieka, który się tym interesuje, takie źródła są bardzo interesujące. Już nie mówiąc o samym finale, bo nie chcę tu spoilerować, ale finał jest taki, że powiedziałbym, w najlepszej powieści szpiegowskiej mógłby się spokojnie znaleźć, ponieważ to jest coś, co wygląda jak eksfiltracja agenta z wrogiego terenu, tak? Że jest spalony agent na obcym terenie, czy oficer wywiadu działający pod przykryciem, służby specjalne go tropią, jest na niego nagonka, a tymczasem się go próbuje wyciągnąć na drugą stronę granicy. No to jest trochę nieudana eksfiltracja, jak Państwo zobaczycie po przeczytaniu tej książki, ale jednak bardzo ciekawy przykład eksfiltracji. Muszę powiedzieć, że na przykład jak się porównuje z opisem eksfiltracji z pamiętników Gordijewskiego, który opowiada, jak został wykradziony z terenu Związku Radzieckiego do Finlandii, to ja muszę powiedzieć, że książka Andrzeja Mellera i Eleonory Meller pod tym względem jest ciekawsza. Ten ich przypadek jest barwniejszy, bardziej przykuwa.
To kolejny komplement.
Ale właśnie, co chciałem powiedzieć, oni, nie jestem pewien, czy oni o tym wiedzą, ale obiecali patronom naszego programu, że im podpiszą książkę z dedykacją i ci, którzy są naszymi patronami, dostaną tą książkę z dedykacją autorów. Więc mogę spokojnie to obiecać. Niektórzy patroni wiedzą o tym, że ja obiecuję, potem zawalam i potem tygodniami tych książek nie dostają, ale w końcu dostają, więc pod tym względem też już jestem sprawdzany.
Mówiłeś o tym, że miałeś skojarzenie z filmem Antonioniego.
No. A, no właśnie, bo tak sobie myślałem, czytałem tego Andrzeja, tą książkę o Andrzeja Mellera i Eleonory Meller i tak mi się skojarzyło z filmem Antonioniego Zawód Reporter, gdzie no rzeczywiście Nicholson, który jest tam nieciekawą postacią, Andrzej jest niewątpliwie dużo bardziej pozytywną postacią niż Nicholson, grający reportera w filmie Antonioniego. Ale tak sobie pomyślałem, że na cześć tej książki następny odcinek krótkiego kursu szpiegowania rozpocznę muzyką z filmu Zawód Reporter Antonioniego i to będzie ta część muzyczna.
To jest pomysł ambitny, ale piękny.
A jeszcze przypomnę, skoro już się pojawił Jack Nicholson, że jego partnerką w tym filmie była piękna Maria Schneider.
Świetna, świetne role, obie. Świetny film, świetny reżyser, znakomity film.
I znakomita książka przy okazji.
I właśnie. Ale co, to chyba co, pozostaje nam tylko zaprosić Państwa na następny odcinek i co, i do usłyszenia, i do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszamy.